Cześć, tu Kacpero01, a dzisiaj gramy w Sonic Speed Simulator, bo jest nowy, największy update, który po prostu odnowił tą grę bardzo. Ponieważ no teraz ogólnie gra w nią 10 tysięcy. Dobra, tu Eggman coś do nas mówi, Sayonara Fools. Dobra, dobra. I patrzcie, ja mam ten skin. I zobaczcie. Takie były moje stacy. Jeden. Climb. I zobaczcie, jak to się zmieniło. Zobaczcie, co się stało po prostu z tym menu. Pety mam założone. Teraz mam założone. Tu. Wcześniej taki dobry ciało to było. I tu w ogóle to są damage do tego bossa. I jakbyście nie widzieli, no ten boss jest tutaj. Po prostu to jest on. A jakbyście nie widzieli, pod E jest takie coś, tak jakby dash, tylko do góry on jest. I on o wiele bardziej przyspiesza. I już nie przedłużam, no i po prostu lecimy do farmienia expa. Bo no level jest bardzo mały. Tutaj to E bardzo pomaga. A w ogóle nie można już teraz dashować tym Q. Q nie można dashować. Tylko jest takie coś. Dobra. W sumie E. Użyjmy sobie teraz energii. Dobra, 40 już mam. Za ile to można rebirtha zrobić? Za... A. I teraz muszę chyba od Sonika odebrać nagrodę! Co jest? O! Ale fajnie nas wybiło. Teraz wiem, że można tak i hop. Hop i hop. A jakbym zrobił tak, że tu hop, to sobie tak obkrążamy i tu lecimy na to i hop i a, no niestety nie dosięgamy tego, ale tu chyba jest bliżej, z tego co wiem. Hop. I dobra, let's go! Troszkę poprawiło. I w sumie ten Sonic jest tutaj i robimy jego questy po prostu. Dobra. 50 Chaos Orbów, dobra. On przetrwał atak tego doktora Eggmana. Dobra, nic nowego. <laughs> Zobaczcie, co się stało z tą mapą. To w ogóle chyba tego nigdy nie było. Albo to jest tak ładnie zrobione. Tekstury takie piękne. Tego w ogóle nie było. Tu nic takiego nie było. Tu w ogóle tego nie było. Tak bardzo nowe wszystko. Zobaczcie na te teksturki, jakie są ładne. Tu, hop. I... A. Aha! Dobra, return to Sonic. Ło, ale nas teraz wybiło, to jest. Hop. Dobra, najlepiej jest tak po prostu robić. I może teraz się uda i... A. O, dobra, udało się, to jeszcze do góry daje. To robi tak, że można do góry dać. Dobra. A, quest tu jakiś. A tu są questy i tu się odbiera. 35 karingów. Dobra, okej. Trzeba chyba w to klikać. 250 ringów. To będzie jakiś problem mega? Chyba nie. Czy to chodzi, że... A, dobra, o to chodziło. Na szczęście mam pety pod ringi. Mi bardzo ułatwia rozgrywkę. A. O. Dobra. Aha. Zaraz. Aha. Claim. Nie, nie mogę. Chodziło po prostu o to? Nie. Aha. Aha. Mi w ogóle nic takiego nie pokazywało, że trzeba tyle ringów. O! Już jednego mam. Dobra, ten level bardzo teraz pomaga. Totalnie. I tu... Aha. Nawet ping został dodany. Wow. Ta gra naprawdę jest świetna teraz. Hop i... A. A w sumie tego sobie weźmiemy. Czy ja tu doskakuję? Dobra, doskakuję. Dobra, fajnie, nice. Hop i dobra, drugi raz się udało też. W ogóle jest kółko.
Aha. Są deski? Zapomniałem, że tu mountów można. Aha. Aha. Mój trail. Exotic. To był exotic? To był exotic? Level pierwszy to jest. To wszystko jest level pierwszy. Pet też mam level pierwszy. To jest w ogóle level pierwszy. Dobra. W sumie dobra, pogram z tym. A, i w ogóle czy deską można jakoś tam jeździć, ułatwić sobie? O! O! Oho! Ojeju! Dobra. Deska to tak mocno daje. O, co jest? Zobaczcie na to! Co się dzieje? Dobra, ta deska to przepotężna coś. <gasps> Aha! <gasps> Nie można tego użyć od razu! Ja, ale dobra, to jest świetne. To można jakoś lawkować. A właśnie, co się stało z tym Soniciem złotym? Po co to jest? Aha. Aha, dobra. A. No szkoda, że tu nie dosięgam. A. No w sumie nie dosięgam. Hop. O, dobra, ładnie. O, ale teraz speed. Co to? Co to? To jest ten. Jak on się nazywał? On się nazywał Big? Ten królik? Coś tam łowi? Tam, a. To jest ta żaba! Chodź tu. Nie można jej złapać nawet. O co chodzi? Czemu jej nie można złapać? Czy ona tak sobie tu po prostu chodzi? Czy to jest więcej żab? Nie no, to jest jedna żaba. To jest jego żaba. Dobra, to tak sobie polecimy. Szkoda, że tak mało tej energii tu się daje. O. A, to po prostu tak do góry wybicie. No dobra.
<laughs> W ostatniej sekundzie przycisnąłem to E. I to jest. Dobra, to jest przepotężne. Ten tryb jest przepotężny. Da się! A nie. Zaraz. Nie no, da się. A to ten, energię to bierze troszkę. A shiftem się daszuje. Shiftem się daszuje. Dobra, czyli da się daszować. I da się tak normalnie szybko lecieć. Nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu tak powiem. Dobra, lecimy sobie tutaj, hop. Oj, ale teraz wszystko rozwaliłem, nie, nie wierzę. O i dobra, udało się teraz. Jeszcze 12 tych hopów, czy czegoś tam. No przez te obręcze po prostu. I czy tu jakoś... No, dawaj, dobra, dobra, udało się. Hop. Tu sobie dajemy. Ło. Nie, nie, nie! I tu akurat się pojawiła obręcz! Nie. Ojej. A, dobra. O, mnie wybiło. I moja największa prędkość to 161. Na razie 161, dobra. Nie najgorzej. Ale tu możecie sobie zobaczyć. I tu są jakieś klucze. To chyba za quest się je odbiera. I za time trace, tak słyszałem. A tu co jest? Co to jest? Czy coś nowego? Tu w ogóle są te, po które mogę się wspiąć. A, to tu. Dobra. Ło, 250 doszło. Taka szybkość. No, nieźle. Ale to tak wolno się porusza po tej mapie. W sumie to sobie wezmę. Teraz będzie łatwiej. O, w sumie tam też polecę. To są chyba dwa.
Ło! Nie, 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 jeszcze wszystko teraz rozwaliłem. Nie tu, nie tu. O, o, o nie, nie! Co ja tak wszystko rozwalam? No, no dawaj, dawaj, tu, tu, tu. Tak, o, dobra. O, no, a nie, nie w tą stronę, nie. O, dobra, dobra, wreszcie, wreszcie się udało. Dobra, wreszcie, dobra. O, troszkę lagi. Oj, małe lagi. No dawaj, dawaj, widzisz tam. O, dobra, wjechałem, fajnie. I ostatni mi został. I ten ostatni jest, proszę, tutaj. Jest. Udało się. I jestem teraz w Soniku. I... Aha, dobra. Co? Racing the clock? Aha. Ja w ogóle tego sobie nie odebrałem. Ło, 5 Hazel Chao. To chyba dobre jakieś. I zobaczymy, co to daje. To nie są dobre. To nie są dobre. To nie, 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 nie. A, Racing the Clock, dobra. Ukończ jeden time trial. Dobra. To pierwszy jest tutaj. I on kosztuje ringi. 2500 ringów. O nie, nie, dobrze. Halo, halo, ej. O, gra mnie oszukała. Gra mnie oszukała. Halo, o co chodzi? Gra mnie oszukała, halo. No co to jest za oszustwo? Gra mnie oszukała. No dawaj. No to jest... Czemu gra mnie tak beznadziejnie oszukuje? No, no, no o co chodzi? Jeszcze jeden chyba był tam. Time Trails. Albo tu. Nie, może tam będzie. A. No to teraz przynajmniej mam widok, żeby zobaczyć te time trailsy, które oczywiście zawsze nie widzę. Znaczy zawsze widzę, ale akurat teraz to nie.
Nie wiem, za dużo według mnie ta mapa. Typ też się za pomocą deski porusza. W sumie. A samolot to co? Samolotem laguje. O, oj. Mega logowało. Nie wiem. Mhm. No o co chodzi? No nie, no oszukali mnie. Oszukali mnie. Oszukali mnie, dobra, nie. Complete one time trial. No i gra mnie oszukała, no o co chodzi? No ja nie mogę. Co to jest? Shift. To jest time trial taki. A to jest time trial trzeci. I on kosztuje ile? 600 tysięcy ringów. 600 tysięcy ringów. 600 tysięcy ringów! Ja nie mogę. Teraz sobie założę pety pod ringi. O, ten ma dużo. 159. O, ten pet ma dużo damage'a. 980. No mogę go założyć? Aha. Ten jest pod ringi. 201 on miał. 134. Tu, aha. 134. 262. To chyba jest najlepsze. A, nie widać moich ciał. Nie widać ich! Nie dajcie znać. Nie wiem, na moim Discordzie podam wam gamingowe wilczki, tak to się nazywa. Aha, to nadal nie działa. Wreszcie już mam na tym trail. I... A. No.
Homing attack. Spin dash. Spin dash charge. Nie wiem, to wiadomo. To jest boost jakiś. Gimmick boost, spin dash, drop dash, drop dash. A, dobra. Dispensers, upgrade machine, fusion machine, stone quest. Co to było? Boss battles. No trail, oszukali mnie na traile. No nie, oszustwo. Nie wiem, czy to tylko u mnie jest. Ale mnie oszukano, mnie oszukano, mnie oszukano. No co ja takiego im zrobiłem? No, no dawaj, przenieś mnie! No i... No nie. Up to exotic. To jest white wisp jakiś. Upgrade machine. W sumie zewolwuję sobie tego, który ma, no po prostu ma największe bicie ma. To ma największe bicie. 448. Ło, Racer Chao, dobrze. Dobra, tego w sumie raz. No dobra, trudno. O. No to nic innego, tylko po prostu trzeba jeszcze raz odświeżyć tą grę. Czyli wchodzę i no i widzimy się, jak wejdę już.